Hej widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale, w którym będą same tylko i wyłącznie spekulacje. Nie będzie tutaj żadnych faktów, e, nie będzie tutaj żadnych wróżb. Jak wiecie, ja wróżbitą nie jestem zbytnio, e, dlatego chciałbym, żeby ten film służył bardziej do konfrontacji e, mojego stanowiska z waszym stanowiskiem. Dlatego chciałbym, abyście w komentarzach dali mi tutaj jasny odzew, jakie wasze stanowisko w tej sprawie będzie i ja będę się bardzo cieszył, jeżeli będzie ono konstruktywnie uargumentowanym stanowiskiem za tym, co mówię oraz przeciw temu, co mówię. Dlatego nie przedłużając, zaczynamy materiał. Więc tak, ogólnie jeżeli chodzi teraz o ceny, jak zauważyliście, mocno spadły. Czy to Winiego zwykła naklejka, czy to naklejka Imperial. Mówiąc koniec promocji, nie mam na myśli tego, że promocja skończy się jutro, za tydzień, czy w jakimkolwiek konkretnym oknie, oknie czasowym, bądź jakimkolwiek konkretnym dniu. Bardziej chodzi mi po prostu o to, że promocja trwa już dłuższy okres, że promocja w pewnym sensie jest już przynajmniej za połową swojego trwania, a mnie się nawet wydaje, że za, za trzema czwartymi swojego trwania, co ogólnie sprawia, że no po prostu prozaicznie, naj-, najprościej jak tylko się będzie dało, jest mi nazwać sytuację, jaką teraz mamy, końcem promocji na Antwerp. I dlatego, że koniec promocji na Antwerp jest. W sensie chodzi mi, no właśnie to, co teraz powiedziałem, że jest to uproszczenie pewnego rodzaju. Yy, uważam, że mm, dokonywanie teraz transakcji jest dużo bezpieczniejsze, niżeli było jeszcze tydzień temu, aczkolwiek nie jest to najbezpieczniejszy okres do tego transakcji dokonywania właśnie. Yy, jednakowo, yy, tak jakby w całym mm, szumie, tak nie wiem jak to ładnie nazwać, chodzi mi o taki szum informacji, szum cen, szum wydarzeń. Możemy być pewnych rzeczy po prostu gdzieś tam bardziej pewni niżeli innych. I z tych rzeczy, które ja osobiście typuję jako pewniki, mówię osobiście, ponieważ wiecie, to jest tak jakby moje takie przeświadczenie, które graniczy z pewnością, aczkolwiek moje przeświadczenie graniczące z pewnością nie oznacza tego, że jest to fakt. W sensie ja, gdybym umiał operować takimi myślami, które sprawiają, że na rynku Steam e, mam zawsze rację, no to byłbym milionerem wtedy. A to ja nie jestem. No.
E, więc co chciałem powiedzieć w tym wszystkim, e, to to, że po prostu pewnikami w mojej głowie, czyli właściwie jedynie czym to <laughs> moją opinią, są takie rzeczy jak, następu- jak te, które wymienię teraz. Imperial, moim zdaniem, realna jego wartość jest więcej warta niżeli pięćdziesiąt groszy. Zwykły Imperial w papierze. To jest pierwsza rzecz. Drugi pewnik. Imperial Glitter jest warty więcej niżeli siedem złotych. Drugi pewnik. Wini, zwykła naklejka, jest warta więcej niżeli trzydzieści pięć groszy. Trzeci pewnik. I właściwie tylko i wyłącznie tyle. I yy, tak jakby holo Imperial też jest warte powyżej trzydziestu złotych. To są rzeczy, które ja ogólnie zakładam. E, chciałbym powiedzieć, że tak a priori, ale a priori byłoby chyba nadużyciem. E, po prostu są to pewnego rodzaju przekonania, które, których nabyłem w momencie, kiedy e, ten cały szum śledziłem, nie? W momencie, kiedy Wini dobiega, dobijał już tutaj do e, tak jakby takiego dna w postaci trzydziestu groszy, nagle pojawiała się złota ręka Boga Ohne Pixela, który gdzieś te ceny windował i jak widzicie, te ceny na czterdziestu groszach trzymały się naprawdę bardzo mocno. I to, co jest najbardziej interesujące, to to, że nikomu taka cena nie przeszkadzała. Dopiero przyjście jakiegoś gorszego okresu przez na przykład I M, który teraz jest, gdzieś drużyna pewnie sobie gorzej radzi, sprawiło załamanie ceny. I mm, tym filmem tak naprawdę chciałbym zadać to pytanie. Czy to załamanie ceny, które teraz widzimy, to jest realny spadek wartości, czy panika? I właśnie w mojej opinii jest to, je, jest to jednogłośnie panika. W sensie nie widzę tak jakby y, takiej opcji, w której y, wszystkie naklejki nagle poszły w dół, tak samo jak y, oczywiście wcześniej y, kapsuły, i one w tym dołku zostają. Kapsuły lecą do góry. Y, I ja no naprawdę, szczerze mówiąc, nie widzę tej sytuacji. Nie widzę tego, żeby te ceny, które są teraz, były podstawne. Stąd, mając akurat trochę pieniędzy na koncie, mając trochę środków, które mogę inwestować, uznałem, to jest najlepszy moment, żeby spróbować kupić Winiego po najtańszej możliwej cenie. I to jest znowu moja opinia, że ta cena jest po prostu najtańszą. Czy ja namawiam was do kupowania? Dobrze wiecie, jak jest. Dobrze wiecie, jak się kończy głupie kopiowanie yy, czyichkolwiek działań.
Już się na tym przejechaliście. I to nie raz. Dlatego jeżeli chodzi o to, żebyście wy to robili, zniechęcam, nie, nie róbcie tego, nie kopiujcie tych inwestycji. Robię je w pewnym swoim przeświadczeniu, nie ma stuprocentowej pewności, że to wyjdzie, ani nawet dziesięcioprocentowej pewności wam na to nie daję. I to, że ja kupuję coś, nie oznacza, że automatycznie to coś staje się dobrą inwestycją. A to, po co jest ten film, to po to, żeby zaprosić was do dyskusji, czy ta sytuacja, jaką na rynku teraz widzimy, to jest panika, czy zwykłe obniżenie cen i ta wartość, która teraz jest, to jest realna wartość. Podnoszę to do dyskusji. Mam nadzieję, że fajnie się tutaj powypowiadacie, bo wiem, że stać was na to, żeby mega, mega konstruktywne wypowiedzi w komentarzach zawierać. I co? Życzę miłej nocy i trzymajcie się. Na razie.